Cześć, witam wszystkich. Kolejny filmik z ciągniczka TV 521. Odezwał się do mnie jeden z widzów, pan Mariusz, z prośbą o pokazanie konstrukcji podnośnika tylniego w ciągniczku, a konkretnie chodziło mu tutaj o to tak jakby ceł spawane z tą beleczką, do której się montuje maszyny, pług, znaczy do glebogryzarki jest to niepotrzebne w sumie. No ale dobra. Chciałem pokazać, jak to wygląda, bo może się tak właśnie zdarzyć jak u pana Mariusza, że czegoś takiego nie ma. Można sobie to łatwo zbudować samemu. A więc tak, jest to taki płaskownik o grubości mniej więcej jakieś 15-16 mm. Wysokość tego płaskownika jest 60 mm. Długość od bolca mocującego tutaj mniej więcej licząc to jest takie od początku tam 37 cm. 37, no tak na filmiku słabo to widać, ale można mi na słowo uwierzyć, że to jest 37 cm. Są dwa takie elementy. Tutaj jest otwór do łańcuszków. On jest tak mniej więcej na wysokości jakiś 10 cm, 9, dokładnie to jest 9 cm z tej strony. I to jest uspawane coś takiego. Coś takiego jest to uspawane z oryginału. Tutaj jest czołóweczka. Czołóweczka jest wysokości dokładnie 10 cm, czyli 100 mm. Długość tego to jest 38 cm i ma otwory nawiercone oczywiście na wylot. Tych otworów mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 otworów. 7 otworów. Średnica jednego otworu wynosi, dokładnie mierząc, od stówy złapiemy, od stówki jakieś 15 mm. Przepraszam, źle mówię, 18. 18 mm. Spróbujemy tu pokazać. Takie 18 mm. No i co? I tak to jest zbudowane, wiadomo, u góry tutaj jest ten mechanizm cały, który podnosi to siłownik, te ramiona całe, tu są łańcuszki. Łańcuszki mają długość akurat u mnie Akurat u mnie jest takie od otworu do otworu to jest 36 cm. Tak to wygląda, to jest potrzebny element szczególnie do pługu, bo do glebogryzarki jest to demontowane. Glebogryzarka jest na łańcuszkach zapinana tutaj do tych samych ramion. Chciałem jeszcze powiedzieć o zawiesiu tutaj, bo ja z ciągniczkiem dostałem coś takiego. To jest taki płaskownik, on jest tak wygięty, przełamany, że tak powiem. Tu jest przełamanie i tam z drugiej strony jest przełamanie. To jest, mi się wydaje, że to jest zawiesie też do podnośnika. Coś takiego typu jak są 30, 60 mają. Wiadomo, tutaj by trzeba było wtedy śrubę taką odciągową, rzymską jakąś zamontować, żeby było trzecie ramię. Na moje oko jest to montowane w ten sposób, tutaj w otwór to wchodzi i wtedy mamy coś takiego, możemy sobie zawiesić. Tutaj jest pewnie do łańcuszka otwór. To jest też zrobione z jakiegoś tam płaskownika dość grubego. Szerokość takiego czegoś to jest 60, czyli podobnie jak ten, ale jest chyba grubsze na oko. Spróbujemy to zmierzyć. Na no, takie 16 chyba milimetrów. Mniej więcej to ma nawet 18 bym powiedział. I coś takiego, mam komplet takich zawiesi. Nigdy tego nie używałem, ale wydaje mi się, że to jest właśnie do tego celu, bo nigdzie indziej nic takiego nie pasuje. Oczywiście tutaj jeszcze wracając do tego, tutaj są takie kostki przyspawane, to jest śruba na wylot. Z drugiej strony to wygląda w ten sposób. Dla pana Mariusza w szczególności chciałem pokazać, taka kosteczka, odsunięte to jest, żeby to chyba można było jakoś ewentualnie tą cełówkę przekręcić w drugą stronę. Nie wiem, ja to tak zamontowałem, tak jak było wcześniej. Działa. Chociaż osobiście zastanawiałem się na skróceniu jednego oczka przy tym łańcuszku, żeby to było ciut wyżej, bo jak opuszczę podnośnik do końca, to to mi się kładzie na ziemi, dotyka ziemi i automatycznie, jeżeli by byłoby tutaj o jedno oczko krócej, to wtedy to by nie leżało na ziemi przy maksymalnym opuszczeniu, a wyżej by podnosiło, bo wiadomo, jest krócej, czyli ten ruch tutaj by to było w ten sposób jakoś tak podniesione. Ale jakoś na razie mi to aż tak bardzo nie przeszkadza, żeby to przerabiać, jest jak jest. No i cóż, na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że pan Mariusz skorzysta z mojego filmiku, inni też w razie potrzeby. Trzymajcie się, na razie, cześć.